Jeśli chodzi o działanie na potęgach, to po lewej stronie rozpisałem Wam wszystkie wzory, które możemy gdzieś tam w zadaniach zastosować. No i teraz przy okazji omówię je i podam przykłady, żebyście mieli czarno na białym, a w zasadzie pewnie pomarańczowo na czarnym, rozpisane, jak to wygląda i jak je w ogóle stosować. Więc tak, wszystko zrobiłem na literkach, wiem, że nie przepadacie za tym rodzajem y, przedstawiania danych, natomiast jednocześnie zobaczycie sobie uniwersalny sposób, czyli te na literkach właśnie, wzorcowe, że tak powiem, no i przykłady, żebyście mieli w ogóle porównanie. Więc zacznijmy od tego, że pierwsze, z czym mamy do czynienia, to sytuacja, w której mamy te same podstawy wymnożone przez siebie, natomiast mają różne potęgi. W takiej sytuacji te podstawy, można powiedzieć, że scalają się w jedną, a potęgi sumujemy. Czyli jakby to wyglądało na jakimś przykładzie. Załóżmy, że byłaby trójka do potęgi czwartej razy trójka do potęgi piątej. To się równa. I znowu podstawy się scalą w jedną, czyli będzie trzy, a cztery z piątką się dodają. Czyli mamy cztery plus pięć. No jak wiemy, cztery plus pięć to jest dziewięć. Czyli innymi słowy, trzy do czwartej razy trzy do piątej to jest nic innego jak trzy do dziewiątej. Identycznie robimy z dzieleniem, to możemy sobie nawet zrobić od razu na tych samych liczbach trzy do czwartej podzielić na trzy do piątej. Tylko ze względu na to, że mamy dzielenie, a nie mnożenie tak jak powyżej, to my podstawę oczywiście znowu scalamy, ale te wykładniki na górze, czyli czwórkę i piątkę od siebie odejmujemy. Czyli będzie cztery odjąć pięć, a to się równa trzy, no i cztery odjąć pięć to jest minus jeden, czyli trzy do minus pierwszej. Tutaj na dole, jak widzicie, omówimy sobie jeszcze dokładnie, jak działają potęgi ujemne. Tutaj na razie chodziło tylko o to, żeby rozpisać, jak to wygląda w tej sytuacji. No dobrze, a co jeżeli mamy, tak jak w drugiej części, różne podstawy, ale te same wykładniki? No to zróbmy sobie przykład. Mamy różne podstawy, czyli załóżmy trzy razy cztery, ale wykładniki te same. Załóżmy, niech to będzie osiem. I tu osiem, i tu osiem. To się równa. I zobaczymy, spójrzmy sobie na wzór. My podstawy mnożymy, czyli trójkę i czwórkę ze sobą wymnożymy, ważne, żeby to było w nawiasie, a potęgi tym razem scalają się w jedną, czyli będzie osiem. Tutaj nic nie dodajemy z tymi potęgami i tak dalej, tak jak w powyżej, tylko po prostu stale, stają się jedną ósemką. No i tu trzeba to jeszcze do końca rozwiązać. trzy razy cztery to jest dwanaście do potęgi ósmej.
I analogicznie jak powyżej, robimy z dzieleniem. Zróbmy znowu ten sam przykład. Mamy trzy podzielić na cztery, no i trzy jest do potęgi ósmej, cztery również do potęgi ósmej. To się równa. I teraz co? Mamy tutaj dzielenie wykonane, czyli my też dzielimy. Zrobimy sobie trzy podzielić na cztery i ósemki scalają się w jedną. I ewentualnie, tak samo jak w przykładzie, można to zapisać w postaci dzielenia z kreską ułamkową, no bo dwie kropeczki oraz kreska ułamkowa to jest to samo. Czyli na górze byłaby trójka, na dole czwórka i wszystko do potęgi ósmej. No to lecimy dalej. Kolejny przypadek to sytuacja, w której mamy jakąś liczbę podniesioną do potęgi, a potem jeszcze do kolejnej potęgi. No i tutaj sytuacja wygląda tak, że te potęgi, wykładniki w zasadzie potęgi, mnożą się przez siebie. No to znowu idziemy do przykładu. Załóżmy, że to będzie trzy do czwartej i jeszcze do piątej. Czyli tak naprawdę to jest trzy do potęgi cztery razy pięć. Czyli ostatecznie trzy do potęgi dwudziestej. Tutaj już będą takie szybkie akcje, że tak powiem. Kolejna rzecz, jeżeli potęga jest ułamkiem, to sytuacja wygląda tak, że licznik z tego ułamka idzie jako potęga tutaj, a mianownik jako stopień pierwiastka. No i zaraz to się rozjaśni na przykładzie. Załóżmy, że mamy liczbę trzy do potęgi cztery piąte. To najpierw zapisujemy sobie tą trójeczkę po prostu. Potem to, co było w liczniku, czyli czwórkę, piszemy jako potęgę trój- do trójeczki. Następnie rysujemy znak pierwiastka i na samym końcu mianownik z tego ułamka wrzucamy jako stopień pierwiastka. I zawsze tym samym schematem sobie róbcie, to się nie pomylicie i wszystko będzie w miarę jasne. I ostatnia przy, ostatni przypadek, kiedy mamy jakąś liczbę podniesioną do potęgi ujemnej. I to nam sprawia, że nasza liczba odwraca się w stosunku do siebie, jako stworzy się liczba odwrotna po prostu. No i potęga tam zostaje, tylko znika minus. No i dobra, może to chwilowo brzmi za wiele, natomiast no, na przykładzie znowu myślę, że będzie to dość jasne. Załóżmy, że będzie to potęga trzy do potęgi minus czwartej. I co się dzieje? Trójka staje nam się odwrotnością. Czyli jakby trójka to jest inaczej trzy pierwsze. Więc odwrotnością trzech pierwszych jest jedna trzecia. No i zostaje czwórka jako potęga, minus nam znika, bo on ma taką moc, <laughs> można powiedzieć, że yy, odwraca nam liczbę, ale poprzez ten proces on sam się zużywa, znika. Zobaczmy to sobie może na, może na jakimś jaśniejszym przykładzie, czyli załóżmy mm, trzy piąte, bo ułamek też można podnieść do potęgi ułamkowej, to żaden problem.
Yy, ujemnej, przepraszam. Powiedzmy, że będzie do minus drugiej tym razem. To się równa. No i teraz tak, minus sprawia, że nasz ułamek staje się odwrotnością samego siebie, czyli trójka idzie na dół, piątka idzie na górę, więc zamiast trzech piątych mamy pięć trzecich. No i ta dwójeczka zostaje, minus znika. Tak to wygląda.